Jesteśmy na północy Polski, w nadmorskim pięknym Sopocie. To właśnie tutaj mieści się siedziba firmy Currenda. Jest to producent specjalistycznego oprogramowania dla sądownictwa i kancelarii komorniczych. W ramach spółki funkcjonuje również wydawnictwo książek i czasopis o tematyce prawniczej i egzekucyjnej, a jego historia sięga tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Warto wiedzieć, że prawie sto procent kancelarii komorniczych w całej Polsce realizuje swoje zadania w oparciu o rozwiązania firmy, a z systemów Currendy korzysta ponad trzynaście tysięcy użytkowników. Wydawnictwo może się pochwalić ponad tysiącem wydanych publikacji książkowych i czasopism.
Zmiana była spowodowana głównie tym, że ilość zmian prawnych, które w ostatnim czasie pojawiły się i tempo ich wprowadzania, impact na systemy księgowe był tak duży, że przystosowywanie systemu, który mieliśmy oparty o wolne oprogramowanie, na którym działaliśmy sami, stało się po prostu nieefektywne. Wykonywanie tych prac angażowało zarówno informatyków, prawników, mnie jako osoby w księgowości, a nie jest to jakby nasze korowe działanie firmy informatycznej, aktualizacja oprogramowania księgowego.
Wdrożenie enova trzysta sześćdziesiąt pięć pozwoliło w dużym stopniu na automatyzację procesów związanych z fakturowaniem. Dokonano w tym zakresie integracji z używanym systemem Moja Currenda, służącym do zamawiania produktów i usług firmy. Integracja z tym rozwiązaniem była wymogiem udanego wdrożenia enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Wdrożyliśmy dwuskładnikowe uwierzytelnianie dla pracowników firmy Currenda przy logowaniu się do systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Kolejnym bardzo ważnym obszarem, którym się zajęliśmy, była optymalizacja procesów księgowych z wykorzystaniem modułu Workflow. W enova trzysta sześćdziesiąt pięć odwzorowaliśmy procesy związane z dokumentami kosztowymi, miejscem ich powstawania, ścieżkami akceptacji oraz weryfikacji i przypisania pozycji na odpowiednie konta księgowe. Poprawiły się również wskaźniki związane z zaległymi płatnościami. O piętnaście procent zmniejszyła się wartość przeterminowanych faktur.
To, co na pewno zyskaliśmy, to jest oprócz tego, że odzwierciedliliśmy to, co mieliśmy wcześniej, to pojawiły się nowe możliwości, na przykład w zakresie windykacji, wysyłania przypomnień naszym klientom o terminach płatności. I teraz w systemie kadrowym przede wszystkim nam się bardzo dużo zmieniło, ponieważ system kadrowy mieliśmy postawiony inny obok systemu księgowego. W tej chwili mamy to wszystko zintegrowane, więc pracownicy szybciej dostają informacje o swoich wynagrodzeniach, mają do niej bieżący dostęp. I to, co jakby cała sytuacja związana z koronawirusem, czyli praca zdalna, przeszliśmy na takie zdalne listy obecności, gdzie pracownicy potwierdzają swoją obecność w pracy również poprzez system.
Firmy chcą sprawnie zarządzać fakturami kosztowymi związanymi z posiadaną flotą pojazdów. Tak też było w przypadku Currendy. Dzięki usprawnieniom dokumenty są automatycznie rozliczane i uwzględniają różne progi odliczeń V A T oraz odpowiednie stawki V A T. Firma Currenda oczekiwała od wdrożonego rozwiązania przede wszystkim umożliwienia samoobsługi pracowniczej, usprawnienia naliczania i dekretacji listy płac oraz spójnego systemu kadrowo-płacowego. Obsługa pracy zdalnej jest teraz niezwykle istotna do sprawnego funkcjonowania firmy. Wdrożyliśmy też pulpity pracownika i kierownika umożliwiające samoobsługę pracowniczą.
W przypadku firmy Currenda zarekomendowaliśmy wdrożenie systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć w wersji platynowej i wykorzystanie modułów, które w pełni pokrywały procesy leżące w kręgu zainteresowań naszego klienta. Oprogramowanie dostarczone przez firmę Soneta spółka z o o zapewnia zgodność z przepisami polskiego prawa. Producent szybko i sprawnie reaguje na zmieniające się uwarunkowania zewnętrzne, więc możemy być pewni, że nasi klienci otrzymują system na miarę ich wymagań. Aktualność systemu i możliwość przystosowania do nowych regulacji była jednym z kluczowych warunków stawianych przez firmę Currenda. Wybór oprogramowania enova trzysta sześćdziesiąt pięć był tego gwarantem.
Dołożyliśmy wszelkich starań, żeby wdrożenie przebiegło zgodnie z planem i zakończyło się sukcesem. Tak też się stało. Currenda dołączyła do grona naszych zadowolonych klientów, których jest już ponad pięć tysięcy trzysta.